Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. Dzisiaj odcinek specjalny z gościem, który wylicytował swój udział w programie na aukcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pan Paweł wylicytował udział za tysiąc sto dwadzieścia pięć złotych. Odbędziemy spacer po Starych Powązkach w Warszawie. Pokażę mu groby znanych aktorów. Pan Paweł bardzo lubi film Sami Swoi czy serial zero siedem Zgłoś się. Maciej Gąsiorowski, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Niedawno zmarli genialny aktor Jan Nowicki i reżyser Roman Załuski. Twórca między innymi Kogla Mogla, Och Karol czy Komedii Małżeńskiej został pochowany w kolumbarium na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie. Pogrzeb Jana Nowickiego, czyli słynnego Wielkiego Szu, odbył się na cmentarzu w Kowalu. Artysta spoczął w grobowcu rodzinnym, który wybudował jeszcze za życia. Jeśli chodzi o rocznicę, to siedemnastego grudnia osiemdziesiąte urodziny skończyłby Andrzej Zaorski. Ten aktor został pochowany na Starych Powązkach w Warszawie. Tu także spoczywa Józef Nalberczak. osiemnastego grudnia minęła trzydziesta rocznica jego śmierci. Na cmentarzu powązkowskim pochowany jest także Jan Łomnicki. osiemnastego grudnia minęła dwudziesta rocznica jego śmierci. W poprzednim odcinku Niezapomnianych mówiłem o rodzinach polskich gwiazd. Wspominałem między innymi o rodzicach Ireny Jarockiej. Dostaliśmy zdjęcia od pani Jolanty Życzyńskiej, która odwiedziła grób rodziców słynnej piosenkarki na cmentarzu Srebrzysko w Gdańsku. Dziękujemy. Cześć Paweł, dzięki, że przyjechałeś.
Witam.
Gratuluję wygranej w licytacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Chciałbym się od Ciebie dowiedzieć, które z moich programów, odcinków Niezapomnianych lubisz najbardziej i od kiedy interesujesz się cmentarzami. I zapraszam Cię na spacer po Starych Powązkach.
Super.
Paweł na Starych Powązkach nie jest już po raz pierwszy. Był kilka lat temu. Niestety niedawno zmarł aktor Włodzimierz Nowak.
Który zagrał między innymi w Misiu.
Zgadza się. A teraz przejdziemy do innego aktora, który znany jest z filmów Stanisława Barei, czyli do Wiesława Gołasa. Grób Wiesława Gołasa, tu także jest wpisana już żona wybitnego aktora, pani Maria, która jeszcze żyje. Skąd najbardziej lubisz Gołasa?
No, najbardziej chyba, najbardziej chyba znany z Czterech Pancernych Tomuś, nie?
Tak jest, Czereśniak, zgadza się.
Który...
No i ogólnie aktor kojarzony bardziej z komedią, tak?
Jeszcze oczywiście z załogi Rudego sto dwa żyje e, oczywiście Janusz Gajos oraz Włodzimierz Press, czyli Grigori. Niedawno zmarł Franciszek Pieczka, pochowany jest także w Warszawie, tylko na innym cmentarzu w Falenicy Aleksandrowie. A jeśli chodzi o Olgierda, czyli Romana Wilhelmiego, spoczywa na cmentarzu Wilanowskim, również w stolicy.
O, to nie wiedziałem.
Wiesław Gołas zagrał także oczywiście ze wspomnianą już Haliną Kowalską w Alternatywach cztery, grał tam niejakiego Majewskiego. Grał także w innych komediach Stanisława Barei, między innymi, można powiedzieć, jego takiej pierwszej flagowej, czyli Żonie dla Australijczyka. Zobacz, jaki okazały grobowiec rodziny Kronenbergów. Jedni z najbogatszych Polaków w czasie zaborów. Ich majątek szacowano na około trzydzieści miliardów rubli w złocie. Byli jednymi z najbogatszych ludzi w ogóle w całym Imperium Rosyjskim.
No to widać faktycznie po tym grobowcu, że to już takie bardziej w posiadłość niż, <laughs> niż grobowiec.
Tak, tak. Tak, tak jest. Przed nami grób Marcina Pawłowskiego, młodego dziennikarza T V N dwadzieścia cztery. Wcześniej między innymi prowadził program Filmidło z Karoliną Korwin-Piotrowską. Jak widzisz, jego grób przedstawia nie do końca zamknięte drzwi. Taki motyw charakterystyczny. Dziennikarz niestety zmarł na raka. W tym samym czasie chorował także nieżyjący już Kamil Durczok, tak?
Niedawno była rocznica, nie? Śmierci właśnie tutaj Marcina Pawłowskiego.
Tak, tak. Jak widzisz, dwudziestego listopada dwa tysiące czwartego, czyli już osiemnaście lat. Zobacz, a tu pochowany jest Andrzej Kopiczyński, czyli słynny czterdziestolatek. Można powiedzieć, że od tego się zaczęło, może nie program Niezapomnianych, ale moja pasja związana z cmentarzami, bo mam tutaj rodzinę pochowaną, o której opowiem w jednym z odcinków Niezapomnianych. I pan Andrzej miał bardzo prosty, skromny grób i wiele osób przechodząc tutaj główną aleją zastanawiało się, dlaczego tak wybitny aktor nie ma porządnego grobu z prawdziwego zdarzenia. W zeszłym roku, tuż przed y, Wszystkimi Świętymi, powstał taki oto nagrobek, y, tak można powiedzieć w stylu góralskim. Sfinansowała go córka pana Andrzeja, która nie chciała pomocy żadnej instytucji państwowej. I w tym roku podczas Wszystkich Świętych kwestowałem na Starych Powązkach i spotkałem jednego ze strażaków z Tomaszowa Mazowieckiego, który tutaj kwestował. Tomaszów Mazowiecki nie przypadkiem, gdyż pan Andrzej Kopiczyński kiedyś przyjechał do nich i został tam honorowym strażakiem. I, i, i oni w, w uzgodnieniu z córką powiedzieli, że będą się opiekować grobem. I jak widzisz, grób na szczęście nie jest zapomniany.
Grób, ten nagrobek kojarzy mi się, jak na wioskach się jeździ, są takie um, kapliczki, gdzie się ludzie modlą, nie?
Tak, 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 tak.
To jest faktycznie takie, że ten Jezus się...
Chrystus zatroskany, tam frasobliwy.
Tak, tak, tak.
A vis-a-vis grobu Andrzeja Kopiczyńskiego pochowany jest pradziadek znanej aktorki Beaty Tyszkiewicz, Stanisław Hrabia Tyszkiewicz. Grób niedawno został odrestaurowany. A teraz jeden z najnowszych grobowców okazałych, czyli grób rodziny Staraków, w którym pochowany jest prawdopodobnie, bo do końca tego nie wiadomo, Piotr Woźniak-Starak, znany producent, mąż Agnieszki Woźniak-Starak, prezenterki T V N. Zginął tragicznie w wieku trzydziestu dziewięciu lat i są, prawda, dywagacje, czy on jest tutaj pochowany, bo pierwotnie był pochowany w tej posiadłości w Fuledzie, tam gdzie zginął, tak, tam grób jest, o, ale były różne, prawda, e, jakieś wątpliwości. Oficjalnie w Polsce, nie wiem czy Państwo wiedzą, nie można chować ludzi na przykład sobie w ogródku, tak? Swoim prywatnym, musi to być na terenie cmentarza. Oficjalnie grób jest tu, na Starych Powązkach.
Czyli w dokumentach wszystko się zgadza, ale jak jest w rzeczywistości, tego nie wie nikt. <laughs>
Tego no niestety nie wie nikt, tak? No na pewno y, będzie jeszcze przez wiele lat tajemnica jego śmierci przez różne osoby różnie odbierana, tak? Ale grób jest okazały. Y, jak kręciłem jeden z odcinków Niezapomnianych, widziałem, jak ekipa go robi, materiał sprowadzony z Włoch. Oczywiście nie mam pojęcia, ile kosztował. <laughs> Tuż obok grobu Staraków pochowany jest znany aktor Krzysztof Kolberger oraz drugi aktor Janusz Zakrzeński, który zginął w katastrofie smoleńskiej. Jak widzicie, znany był z odtwarzania jedenastego listopada marszałka Józefa Piłsudskiego, stąd tutaj te popiersie. Krzysztof Kolberger z kolei czytał testament Jana Pawła drugiego, jak zmarł nasz papież. I niedawno właśnie była żona, czyli znana aktorka Anna Romantowska oraz córka Julia, która została reżyserem, wyjawiły, że Krzysztof Kolberger pod koniec życia był gejem. A Janusza Zakrzeńskiego pewnie pamiętasz z jakiegoś serialu, nie?
Tak, mi się kojarzy, grał, nie wiem, nie pamiętam, czy to był profesor, czy, czy jakiś hrabia w M jak Miłość.
Tak, zgadza się.
On podarował bodajże mieszkanie Pawłowi z...
Któremuś z Mroczków, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Tak, zgadza się. Grał jeszcze między innymi w Nad Niemnem. Tym razem nie aktorka, tylko piosenkarka Violetta Villas, jak widzisz, dość charakterystyczny grób. Prawdopodobnie to płyta pozioma ma charakteryzować jej blond włosy, a raczej perukę, <laughs> prawda?
A, a no coś może być. <laughs>
A czarne to jej kreacje, tak, których występowała między innymi w Las Vegas słynnym, w Casino de Paris, gdzie miała śpiewać z Frankiem Sinatrą i plotkowano rzeko- o ich rzekomym romansie. Pamiętasz może jakiś przebój pani Violetty?
To najbardziej znany dla ciebie mamo, nie?
Tak, tak, taki bardzo smutny, przyjdzie na to czas ten weselny, tak.
Smutny.
I oczywiście Wioleta Villas to też pseudonim, gdyż nazywała się Czesława Cieślak po mężu Gospodarek. Zobacz po prawej najwyższy grobowiec na Starych Powązkach słynnych przemysłowców rodziny Lilpop. Ma dziesięć metrów wysokości. O rodzinie Lilpop mogliście między innymi usłyszeć w serialu Stulecie Winnych. Znajdujemy się przed grobem Marka Perepeczki, czyli słynnego Janosika. Paweł ma związane z tym coś naprawdę ciekawego.
<laughs> Tak. Do, wykonany w tym roku tatuaż z podobizną właśnie Janosika. <laughs> Który jest...
Czyli jeden z ulubionych tak seriali.
Tak, tak, tak. Jeden z moich ulubionych seriali, które oglądam.
A która postać?
No to wszystkie właśnie, ale Janosik, no Waluś Kwiczą, no to, to jest...
Pójdziemy jeszcze na jego grób.
To jest tak, to są no, no, i no szwagry.
Bogusza Bilewskiego.
Jeden z seriali ulubionych, zawsze jak oglądam, to żona ucieka, bo mówi, że <laughs> nie może na to patrzeć. Ja mówię, gadasz, najlepsze co może być.
Taką powiem ciekawostkę a propos Janosika. Kompozytorem muzyki był Jerzy Duduś Matuszkiewicz, a jego żona Grażynka, niestety też już nie żyjąca, była matką chrzestną mojego ojca oraz Rafała Trzaskowskiego, czyli prezydenta Warszawy. Znajdujemy się przed grobem Jerzego Połomskiego w Alei Zasłużonych. Pochowana jest tu także jego starsza siostra Jadwiga Pająk. Jak wiecie, pan Jerzy Połomski to był jego pseudonim. Zawdzięczał go Ludwikowi Sempolińskiemu, który stwierdził, że jednak nazwisko Pająk jest zbyt pospolite, więc poprosił pana Jerzego o wymyślenie sobie pseudonimu. I ten w zeszytach szkolnych, czyli w takich wpadkach uczniów, zobaczył, że ktoś napisał Uniwersał Połomski zamiast Połaniecki i stąd ponoć jest ten pseudonim. Miejsce kosztowało prawdopodobnie około trzydziestu tysięcy złotych. Tutaj w Alei Zasłużonych, tu wciśnięte, niedaleko jest pochowany tuż obok Bogusław Kaczyński, znany dziennikarz, kilka metrów dalej Wojciech Młynarski. Jakie znasz, Paweł, piosenki pana Jerzego, mimo swojego młodego wieku? Bo jesteś rocznik?
<laughs> Z racji wieku dziewięćdziesiąty. Bo piosenka bo z dziewczynami, czy cała sala śpiewa z nami, no to chyba to każdy zna. Mimo nawet młodego wieku jest to dość znane, nie?
Zgadza się. Oczywiście starsze osoby znają więcej przebojów pana Jerzego. Wiem, że lubisz także samych swoich. Tu jest pochowany słynny Kargul, czyli Władysław Hańcza z żoną Barbarą, Barbarą Ludwiżanką, która występowała też między innymi w zero siedem Zgłoś się. Obok jest pochowany aktor, który zagrał między innymi w Krzyżakach czy w Stawce większej niż życie, Tadeusz Białoszczyński. Jak widzisz, aktor został pozbawiony jego grób, złodzieje ukradli litery i postawiono tylko taką skromną tabliczkę, żeby było wiadomo, kto to jest. Tak, tak samo przechodziliśmy, Tadeusz Fijewski miał, pozbawiony był liter, teraz są wstawki złote. Tadeusz Fijewski, czyli Czereśniak, ojciec Tomusia Czereśniaka, czyli Wiesława Gołasa.
Y, którą część y, trylogii Sylwestra Chęcińskiego lubisz najbardziej?
Ostatnio, jak byli w Stanach, gdzie, gdzie kiedyś mi tam najmniej się podobała, to dzisiaj z żoną, jak nie ma czego oglądać, mam zawsze nagrane.
Ostatnie, tak? Była niedawno chyba w telewizji.
Tak, teraz leciało trzy tygodnie z rzędu, w środę leciało, także, także no to, to praktycznie na pamięć znam.
Tu na Starych Powązkach pochowany jest właśnie Lucjan Dytrych, który zagrał w trzeciej części w Domu Polskim tam w Chicago, przemawiał w czasie pogrzebu Jaśka, czyli brata, tak, e, e, Pawlaka.
Ciekawostką na przykład było to, że trzecia część powstała jakby... E, reżyser powiedział, że okej, nakręci trzecią część, ale pod warunkiem, że zostanie ona nakręcona w Stanach. To było, i to było jakby jego, na, na, jakby jego wymaganie.
Ja słyszałem z kolei taką anegdotę, że ten aktor, który grał w pierwszej części, czyli w Samych swoich, czyli ten Jasiek, miał wystąpić w tej, w tym, w tej części, ale zmarł wcześniej, więc trzeba szybko było dokręcić wątek z pogrzebem. A teraz znajdujemy się przed grobem Bogusza Bilewskiego, czyli słynnego Walusia Kwiczoła.
Jego niestety już nie mam wytatuowanego, ale może niedługo się to zmieni. <laughs>
Słynny duet z Witoldem Pyrkoszem, czyli Pyzdrą, tak, wystąpili nawet w reklamie pewnej margaryny, że mieli mieć serce jak dzwon, ale no niestety serce pana Bogusza wkrótce później przestało bić, no i zmarł. I tu y, jest pochowany. Grób jest bardzo charakterystyczny, gdyż latem rosną tu pewne owoce. Lubisz może poziomki?
Bardzo.
To jak przyjdziesz tu, jak przyjedziesz kiedyś do Warszawy i odwiedzisz jeszcze raz grób pana Bilewskiego, to możesz natrafić na rosnące tutaj właśnie poziomki.
Nie wiem, czy koniecznie chciałbym próbować ich z grobu, ale...
Ja również, ale taka ciekawostka. I grób Zdzisława Maklakiewicza, słynnego Maklaka, który zagrał traktorzystę w Nie ma mocnych, czyli drugiej części trylogii Sylwestra Chęcińskiego, prawda, grał z Janem Himilsbachem w Rejsie, czy Jak to się robi. Też y, jego śmierć jest owiana tajemnicą. Wyszedł z hotelu europejskiego, miał zostać pobity przez milicjantów. Wszyscy myśleli, że się pan Zdzisiu upił, a prawdopodobnie został pobity, tak.
Został pobity.
Duet Maklakiewicz-Himilsbach słynął z wielu anegdot, prawda?
Często jednak bardzo wulgarnych. <laughs> Nie będziemy ich tu przytaczać.
Bardzo wulgarnych i na cmentarzu nie będziemy ich przytaczać. Znajdujemy się w katakumbach jednej z najstarszych części na Starych Powązkach. Tu także pochowani są różni zasłużeni Polacy. Jak widzisz, ołtarzyk ku czci Czesława Niemena, tutaj jego grób, obok Katarzyna Sobczyk, znana piosenkarka. I idziemy dalej. Andrzej Kurylewicz, czyli kompozytor między innymi serialu Polskie Drogi, oraz jego żona Wanda Warska, która była piosenkarką. Kolejny ołtarzyk, Irena Jarocka, tutaj też jest pochowana.
Jak widzisz, zostawiają tutaj fani kwiaty, motyle, czyli od jej przeboju Motylem jestem. Niestety też bywa, że te rzeczy są kradzione. Pani Irena, która prawda, była piękną kobietą, zmarła niestety na raka mózgu. Najbardziej chyba jej, jak ją, no, na, najsłynniejsza to zdecydowanie kawiarenki.
Kawiarenki chyba najbardziej będą znane, nie?
Oczywiście na Starych Powązkach w Warszawie pochowanych jest więcej aktorów znanych z zero siedem Zgłoś się, samych swoich, czy z innych komedii, o których opowiadałem podczas spaceru z Pawłem. Oto ich groby. Jeśli chodzi o Janosika, to na Starych Powązkach pochowany jest reżyser filmu i serialu Jerzy Passendorfer, Marian Łącz, który zagrał zbójnika Słowaka, Mieczysław Czechowicz, który zagrał hrabiego Chorwata, czy Lech Odon, który wcielił się w plebana. Jeśli chodzi o samych swoich oraz kontynuację, to pochowany jest tutaj także Bronisław Pawlik, który zagrał dyrektora P G R w Nie ma mocnych. Najwięcej aktorów wystąpiło z kolei w serialu zero siedem Zgłoś się. Tu także pochowany jest reżyser serialu Krzysztof Szmagier, czy aktorzy Edmund Fetting, który wcielał się w inżyniera w pierwszym odcinku Major opóźnia akcję, Teodor Gendera, który zagrał opryskliwego milicjanta w odcinku drugim pod tytułem Wisior, Józef Nalberczak, który zagrał tymowskiego kierownika kina szefa Szajki, Aleksandra Leszczyńska, właściwie Zofia Aleksandra Jasińska, która zagrała dozorczynię sąsiadkę Leokadii Czudraś oraz sąsiadkę Dudziaka Welwolniaka w odcinku numer trzy Dziwny wypadek. Tu także pochowany jest Marek Warisella, który zagrał milicyjnego kierowcę w trzecim i ósmym odcinku serialu, Andrzej Szalawski, który zagrał Łukasza Ulińskiego, opiekuna Fordona w odcinku piątym pod tytułem dwadzieścia cztery godziny śledztwa, Piotr Dejmek, który w tym samym odcinku zagrał Anatola Kapickiego, mordercę Janczakówny, czy Halina Czengery-Wołejko, która zagrała żonę profesora Malickiego w szóstym odcinku pod tytułem Złoty kielich z rubinami. Na Starych Powązkach ma być także pochowany Ryszard Ostałowski, ojciec znanej aktorki Dominiki Ostałowskiej, gwiazdy M jak Miłość. W zero siedem Zgłoś się grał on dzielnicowego, rozmawiającego z Borewiczem o Joannie Kostrzewskiej w odcinku numer osiem. Na cmentarzu powązkowskim spoczywa także Krzysztof Świętochowski, który w odcinku Grobowiec rodziny von Rausch zagrał grabarza Piotrowskiego. W odcinku dziewiątym pod tytułem Rozkład jazdy wystąpił Zbigniew Kryński.
Aktor zagrał recepcjonistę w hotelu turystycznym. W tym samym odcinku zagrał także Jerzy Bielenia, który wcielił się w dyrektora cyrku. Na Starych Powązkach także pochowany jest inny aktor z tego odcinka, Wojciech Cacko-Zagórski, który zagrał opiekuna cmentarza wskazującego grób Sulimy. W odcinku dwunastym ścigany przez samego siebie zagrała Maria Homerska. Wcieliła się w Elizę Hoffman, sąsiadkę Jagodzińskich. W trzynastym odcinku Strzał na dancingu wystąpił Mieczysław Wojt. Ten znany aktor wcielił się w mecenasa Stolarskiego, szefa nielegalnego kasyna. Z kolei w odcinku Wagon Pocztowy zagrali Jan Ciecierski, który wcielił się w elektryka Gałeckiego, i Stanisław Michalik, który zagrał stewarda Jakubowskiego. Jeśli chodzi o innych aktorów pochowanych na Starych Powązkach w Warszawie, którzy zagrali w zero siedem Zgłoś się, byli to także Ignacy Machowski, który zagrał Romskiego, ojca Ewy i Mieczysława. Aktor spoczywa w katakumbach, czy Jan Prochyra, który zagrał Dudziaka, szwagra Szczerbica w odcinku piętnastym Skok Śmierci. Pochowany jest tu także Mariusz Leszczyński, który zagrał kanalarza obok domów towarowych Wars i Sawa. Na Starych Powązkach pochowane są także aktorki Irena Oberska, która zagrała głuchoniemą staruszkę w Makówku w odcinku siódmym, czy Ewa Sałacka, która wcieliła się w prostytutkę na pogrzebie Zwolińskiego w odcinku czternastym pod tytułem Hieny. Dziękuję za spacer po Starych Powązkach. Liczę, że w następnym roku również weźmiecie udział w licytacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Być może uda się, że przyjedziemy do Was na Wasz okoliczny cmentarz, gdzie Wy nas poprowadzacie.
To ja bardzo dziękuję, że mogłem przejść i pooglądać groby, które bardzo mnie interesowały i serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału.
Dzięki.
Dziękuję, do zobaczenia.
Do zobaczenia. Drodzy widzowie, jeśli chcecie wziąć udział w spacerze po Starych Powązkach lub innym cmentarzu warszawskim, zapraszam. Będę organizował takie spacery, jak w przypadku pana Pawła. Chętnie zapraszam także wycieczki szkolne czy uniwersytety trzeciego wieku. Dziękuję za obejrzenie kolejnych Niezapomnianych. Za tydzień wracamy z tematem, w którym pokażę Wam groby gwiazd, które wystąpiły w różnych programach rozrywkowych. Zobaczycie między innymi mogiłę młodej tancerki, która wystąpiła w You Can Dance, czy kucharza, który brał udział w show Hell's Kitchen. Zobaczymy także grób młodej aktorki na Wspólnej, która zmarła w wyniku zaczadzenia. Do zobaczenia!